W jednym z poprzednich materiałów poruszaliśmy kwestię Ojwojtka i tego, że nie opublikował on zapowiadanego filmu na swoim kanale. Wielu widzów już 28 września wyczekiwało filmu od youtubera, ale końcowo tak się nie stało, a materiał musiał zostać poddany analizie prawników. Jednak końcowo widzowie doczekali się materiału od Ojwojtka, który został opublikowany 4 października z lekkim opóźnieniem. W filmie możemy oczywiście bardzo mocno odczuć narrację obronną, gdzie OJWOJTEK twierdzi, iż jego e-booki były bardzo wartościowe, a on sam w pewnym stopniu padł ofiarą systemu. Co warto podkreślić, on jako jedyny otrzymał zaproszenie od prokuratury na to, aby stawić się na przesłuchanie z wolnej stopy, podczas gdy inni youtuberzy byli po prostu zatrzymywani. Również miał ten przywilej, iż mógł przygotować kaucję i w momencie, kiedy został on przesłuchany, od razu wyszedł też na wolność. Jak się okazuje, w kaucji dla Ojwojtka pomógł mu inny znany podróżniczy youtuber, a dokładniej Patecki. I to on miał opłacić aż 95% całej kaucji. OJWOJTEK wspomniał o tym w ostatnim materiale i wyraził dozgonne wyrazy szacunku.
Jak widzicie, cieszyłem się wolnością, choć gdyby nie pomoc dwóch panów, mogło być inaczej. Kontynuuję tę rozmowę, ale po prostu nawet wręcz się zastanawiam, stary, czy to wszystko będę o tym mówił, bo chyba się przyjdzie to ciszą, chyba przejdzie to bokiem, nawet nie publicznie.
Okej.
A dobra, już sobie to powiem. <laughs> Byłem, stary, zatrzymany, ale to było chyba, pan powiedział, że chyba najkrótszego zatrzymania, jakie miał, bo nawet mnie nie zdążyli <laughs> zakuć w kajdanki, bo akurat poręczenie w międzyczasie było. 5% kwoty mój tata uzupełniał.
Okej.
Patet zapłacił 95%. Jeżeli wyobrażacie sobie Pateca jakiegoś fajnego ziomala, to chciałbym wam powiedzieć, że nie doszacowujecie tego człowieka.
OJWOJTEK po złożeniu pierwszych zeznań był bardzo optymistycznie nastawiony do całej sytuacji, ponieważ według niego wylosował mu się najlepszy możliwy scenariusz. A chodziło dokładniej o to, iż nie był on medialnie wiązany z tą aferą, przez co też jego wizerunek w żaden sposób nie ucierpiał. Na horyzoncie pojawiła się również nadzieja związana z tym, iż bardzo szybko otrzyma swój paszport i powróci do normalnego funkcjonowania. Jednak końcowo tak się nie wydarzyło, a youtuber musiał o wiele dłużej czekać na swój upragniony dokument, ponieważ paszport otrzymał z powrotem dopiero po okresie 3,5 miesiąca. Oczywiście wiązało się to również z dodatkową kaucją.
Poszedł najlepszy scenariusz, jaki mogłem sobie wyobrazić. Nie dość, że najprawdopodobniej będę mógł dalej podróżować, to medialnie to przeszło bokiem. Dlatego to było dla mnie kluczowe, bo nie byłem oficjalnie łączony z tą aferą.
Jest to ciekawy kontrast w porównaniu z tym, że Budda po wyjściu na wolność bardzo szybko mógł udać się do USA. OJWOJTEK musiał znacznie dłużej czekać, aby otrzymać z powrotem taką możliwość. Oczywiście w związku z tym, iż wyszedł on za kaucją, otrzymał tak zwany dozór. A jest to jeden ze środków zapobiegawczych stosowanych w postępowaniu karnym wobec osoby podejrzanej lub oskarżonej o popełnienie przestępstwa. Polega on na tym, że sąd lub prokurator na wcześniejszym etapie postępowania zobowiązuje daną osobę do pozostawienia pod kontrolą policji i przestrzegania określonych obowiązków. Celem dozoru policyjnego jest zapewnienie, że podejrzany lub oskarżony nie ucieknie ani nie ukryje się, nie będzie utrudniał postępowania, np. poprzez kontakt ze świadkami lub zacieranie śladów, a jednocześnie może on przebywać na wolności, zamiast być tymczasowo aresztowany.
Idę na dozór. Vlog z dozoru, ja p***dolę. Proszę bardzo. Pójście na dozór, co to właśnie miałem nagrane, gdzie wychodziłem na dozór, to zostało niezarejestrowane. Właśnie dostałem to z Nie mieści mi się już w głowie to wszystko. Mój dzień wygląda tak. Wszędzie jeżdżę i płacę gotówką, bo mam wszystkie konta zablokowane. Nie mogę za nic normalnie zapłacić. No i dostaję nagle telefon z komisariatu, dlaczego nie przychodzę na dozór. Mówię, no jak nie przychodzę? Jest to dla mnie ważne, zawsze na każdym byłem. No i jest nieodnotowane, że nie było ponad 4 tygodni.
Jak się okazało, nawet na dozorze policyjnym pojawiły się problemy. Potem OJWOJTEK już zapobiegawczo udawał się z kamerą na komisariat. Oczywiście, mimo iż youtuber był teoretycznie na wolności, pojawiły się inne komplikacje. Tutaj jakieś tam tło podatkowe, finansowe. A jedną z nich była niemożliwość rozliczenia podatków, co tworzyło pewnego rodzaju błędne koło. Ponieważ państwo mu zablokowało środki, po czym wymagało od niego zapłacenia podatku, a ten nie miał oczywiście dostępu do swoich środków.
Nie płacę podatków, nie? Od stycznia, od lutego mam niezapłacone, bo mnie rzuciła księgowa, powiedziała, że nie chce się tym zajmować, żadna inna księgowa nie chce tego przyjąć, a ja nie mam jak tych podatków zapłacić za tamtą działalność, bo mam wszystkie konta zablokowane. Ale dostaję pisma z Urzędu Skarbowego, że nie płacę podatków. I mi naliczają odsetki. Ej, ale ja nie mam jak zapłacić, bo mi zabraliście przecież wszystko, zablokowaliście, to jak mam zapłacić? Nie liczę na to, na zrozumienie. To jest przykry taki wniosek z dorosłości, że każdy macie I tak mijały dzień za dniem, podczas których starałem się jakoś pracować, ale tak naprawdę żyłem w bardzo dużej niepewności.
Komplikacji i absurdów było o wiele, wiele więcej. Jak mogliśmy się dowiedzieć, prokurator dokonał zabezpieczenia błędnej nieruchomości i można było odczuć, że wszystko stanęło przeciwko youtuberowi. Oczywiście OJWOJTEK się nie poddaje i w związku z tym postanowił kontynuować swoją działalność internetową, na której może nadal zarabiać. Bo jak sam twierdzi, państwo nie zabrało mu wędki, tylko cały czas podbiera mu ryby. I jednym z pomysłów, aby stanąć na nogi, było wydanie e-booka.
Mój tryb życia w ogóle się nie zmieniał. Wciąż trenowałem, często 2 razy dziennie, rozciągałem się, dbałem o regenerację i tworzyłem. I to często jak w transie. Bo oprócz tego serialu zacząłem też pisać e-booka. Początkowo o tym, jak dwa poprzednie wywróciły moje życie do góry nogami i rozwijałem w nim historię z tego serialu, o szantażu czy wizycie policji w moim domu. Z czasem stało się to jednak czymś zdecydowanie szerszym. Historiami z podróży, nieopowiedzianymi przygodami, kulisami tej mojej pięknej branży i myślę, że też wieloma inspirującymi doświadczeniami, a na pewno bardzo szczerymi. Ale oprócz e-booka możecie też kupić książkę oraz takiego limitowanego boksa z koszulką, bibliofilską książką oraz biletem na wieczorki literackie, które zorganizujemy w całej Polsce.
Patrząc na całokształt i to, jaką narrację buduje OJWOJTEK, z pewnością wielu widzów będzie chciało go wesprzeć w tej ciężkiej sytuacji, a wydanie takiego e-booka może pozwolić mu stanąć na nogi. Jednak OJWOJTEK to nie jedyna osoba z afery loteryjnej, o której było głośno w ostatnich dniach, a chodzi dokładniej o Buddę, który to w piątek został zatrzymany w USA. Wokół jego zatrzymania pojawiło się bardzo dużo plotek i bardzo dużo niedopowiedzeń na temat jego potencjalnej deportacji.
Niektóre serwisy brały wręcz za pewnik to, że youtuber zostanie wydalony do Polski. Ale co warto podkreślić, Kamil Labudda wyjechał z naszego kraju za pozwoleniem polskich służb. I nie jest to sytuacja, gdzie ten po prostu ukrywa się w Stanach Zjednoczonych. W sprawie zabrał głos obrońca Kamila, a dokładniej pan Mickiewicz. Ten podkreślił, iż w przestrzeni publicznej pojawiło się bardzo dużo nieprawdziwych informacji na temat jego mocodawcy. Pan Mickiewicz przekazał, iż Budda przebywa w USA w pełni legalnie, po tym jak prokuratura uchyliła zakaz opuszczania kraju. Otrzymaliśmy również nieco więcej informacji na temat tego, dlaczego został on zatrzymany. YouTuber miał dopuścić się wykroczenia drogowego, dokładniej palenia gumy. Łącznie miało zostać zatrzymanych 5 osób i każda z nich opuściła areszt za kaucją, a ta była w wysokości $1000. W sieci pojawiło się również dużo nagrań z samym Buddą, który to jeździł autostradami Lamborghini z dużymi prędkościami. Jednak wbrew niektórym doniesieniom nie była to rzecz, za którą został zatrzymany. Natomiast według Szymola wkrótce ma dojść do wielu zatrzymań polskich streamerów, którzy to reklamowali bądź nadal reklamują kasyna internetowe. Dla przypomnienia, w ostatnim czasie polskie służby zaczęły rozsyłać wezwania do streamerów na Malcie. Jedną z takich osób był Szymol, który aktualnie powinien stawić się w charakterze świadka. Ale oczywiście jego potencjalny status może się zmienić. Na ostatniej transmisji podzielił się uwagami, jakie przekazał mu prawnik.
Wczoraj rozmawiałem z prawnikiem, takim prawnikiem bardzo, bardzo zorientowanym w temacie kasyn. Powiedział, że nie ma takiej możliwości, żeby ktoś ominął karę finansową albo do 3 lat więzienia nawet, reklamując kasyna. Nawet będąc poza granicami kraju. Nie ma takiej możliwości. Więc wszyscy, którzy reklamują kasyna, niech spodziewają się listów.
Streamer po konsultacji z prawnikiem, który jest bardzo mocno zaangażowany w tego typu tematy, poinformował, że każdy, kto reklamował kasyna, może spodziewać się aresztu albo bardzo wysokiej kary finansowej. Oczywiście musimy chwilę poczekać, aby potwierdzić bądź zaprzeczyć informacje, jakie przekazał Szymol. Ale jeżeli te doniesienia okażą się prawdziwe, to niedługo nad głowami wielu polskich twórców mogą pojawić się ciemne chmury. Możemy też tutaj zobaczyć jedną bardzo interesującą rzecz. W przeciwieństwie do afery z loteriami, tutaj służby działają bardzo po cichu i na ten moment nie pojawiło się zbyt wiele doniesień w przestrzeni medialnej na temat postępów tej sprawy. Być może polskie służby nauczone doświadczeniem z afery loteryjnej chcą podejść do całej sprawy w nieco inny sposób. Wiele osób zadaje sobie pytanie, w jaki sposób Sylwester Wardęga podejdzie do afery z kanałem Nie wiem, ale się dowiem. W ostatnich dniach zrobiło się nieco ciszej na temat tej sprawy, ale jak się okazuje, Sylwester po cichu działa w kuluarach i otrzymał bardzo ciekawe informacje na temat tego kanału.
O, okej, w ogóle w sprawie nie wiem, ale się dowiem. Napisała do mnie jedna osoba i sobie trochę tak bardziej przeanalizuję to, bo tam się dzieją pewne takie dosyć ciekawe rzeczy, o których chciałbym się trochę bardziej dowiedzieć, więc może za jakiś czas będzie jakaś Kontynuacja tego tematu, ale to nie wiem.
Druid zaczął bardzo mocno szperać w tematyce tego kanału. Osoby, które są mu przychylne, wysyłają mu wiele ciekawych dowodów. Zobaczymy, czy Druid zdecyduje się na dedykowany materiał poświęcony tej sprawie. Ale patrząc, jak od wielu lat obserwuje działalność tego kanału, istnieje spora szansa. A ostatnia odpowiedź kanału Nie Wiem, ale się dowiem, według Sylwestra jest bardzo prostą piłeczką do odbicia. Na dziś to tyle, dziękujemy za uwagę i życzymy udanego wieczoru lub też poranka.